Zwierzęta są wszystkie na wybiegach, są obecne, przy czym jeżeli są takie upały jak obecnie, to być może, że trzeba trochę dłużej postać przy wybiegu, ponieważ zwierzęta też się chowają, mają otwarte pomieszczenia wewnętrzne, bo tam jest chłodniej. Ale w lesie wolskim i na terenie zoo zawsze jest temperatura niższa, przynajmniej o 3, 4 do 5 stopni niż w mieście na dole. Także jeżeli na dole w mieście jest plus 35 stopni, to my mamy tylko 30. Poza tym zupełnie inna atmosfera panuje też wśród drzew, ponieważ nie czuje się tego upału aż tak bardzo. No jest dużo cienia, zarówno zwierzęta, jak i zwiedzający, jak również nasi pracownicy też mamy większy komfort niż w mieście i niż na przestrzeni otwartej. Zachęcam wszystkich, jest już w tej chwili otwarta ulica Królowej Jadwigi 28 lipca. Dojazd do zoo jest już w pełni z każdej strony udostępniony, także zapraszamy bardzo serdecznie. Zachęcam również do korzystania w niedzielę szczególnie, ponieważ w soboty jeszcze znaleźć można miejsce na parkingu. Natomiast w niedzielę zachęcam do korzystania z parkingu przy Krakowskim Centrum Rehabilitacji, parkingu przy Muzeum Narodowym i dojeździe autobusem na górę, żeby nie stać w kolejkach w tym upale też do naszego parkingu, ponieważ on się tak średnio do godziny 12 też już zapełnia i ten okres między godziną 11, 12 a 14 no jest utrudniony dojazd ze względu na brak miejsc parkingowych przy ładnej pogodzie. Mamy czynne dwa wejścia do ogrodu, także nie trzeba stać w kolejce. Jeżeli widzimy, że jest kolejka przy głównym wejściu tu z przodu do kasy, należy podejść 300 metrów dalej. Tam jest zarówno biletomat, jak i dodatkowa kasa i tam spokojnie do ogrodu wejdziemy. Kawałeczek się przejdziemy przez las, ochłoniemy i zapraszam serdecznie.